Dzisiaj w Wielkim Poście my rozmyślamy o tym, patrząc na Boga miłosiernego, co jest naszą prawdziwą ojczyzną. W drugim czytaniu słyszeliśmy słowa świętego Pawła Apostoła: nasza ojczyzna jest w niebie. Dlatego Jezus zaprasza nas, abyśmy wyszli na górę. Z góry możemy lepiej zobaczyć perspektywę całego naszego życia. Nasza ojczyzna jest w niebie. To przypomina nam o jednej bardzo ważnej rzeczy. Ojczyzna nasza jest w niebie, ale nie można umiłować ojczyzny niebieskiej, jeżeli nie umiłuje się ojczyzny ziemskiej. Jezus bardzo kochał swój kraj. Nawet tak bardzo kochał swój kraj, że nie chciał głosić Ewangelii poza Izraelem. Mówił: apostołowie, wy pójdziecie dalej. A on ograniczył się tylko do swojej umiłowanej ziemi. My też mamy ojczyznę w niebie. Zaprasza nas Jezus, byśmy poszli na górę przemienienia, ale mamy też ojczyznę na ziemi. A nawet, jak mówi nasz pasterz, ksiądz arcybiskup, mamy dwie ojczyzny. Tę ojczyznę, którą, w której się urodziliśmy, którą bardzo kochamy, Ukrainę. I tę ojczyznę, która jest ojczyzną naszego serca, Polskę. Dzisiaj jest, dzisiaj na Ukrainie obchodzony jest Dzień Języka Polskiego. I umiłować ojczyznę, w tym umiłować ojczyznę nieba, ojczyznę niebieską, nie można umiłować tej ojczyzny, jeśli się nie ukocha tego, co jest nam najdroższe tutaj na ziemi. Bóg nie przeciwstawia jedno drugiemu. Wręcz przeciwnie, ojczyzna jest naszą matką, a matkę trzeba kochać i szanować. I zgodnie z czwartym przykazaniem, szanuj ojca swego, kochaj swoją matkę, aby ci długo, aby ci Pan Bóg błogosławił, aby ci się dobrze i długo żyło na tej ziemi. Zgodnie z tym przykazanym mamy też kochać i miłować naszą ojczyznę ziemską. Bracia i siostry, język jest czymś bardzo ważnym dla ukochania ojczyzny. Nie można kochać ojczyzny, jeśli nie kochasz języka.
Mowa, język. Ten język, który jest językiem naszych rodaków. To jest coś, o co powinniśmy dbać, o co powinniśmy walczyć i chronić ten język. Na koniec tego kazania wróćmy do tej myśli, która była na samym początku. Jezus wyprowadza nas na wysoką górę. Pokazuje nam prawdziwą ojczyznę, ojczyznę w niebie. Ale nie będzie miłości do nieba, jak nie będziemy mieć miłości do swojej ojczyzny tutaj na ziemi, do Ukrainy i do ojczyzny naszego serca, do Polski.